Siema, witajcie już w trzecim odcinku yy, poradnika z C S A, tradycyjnie z Paula.
Siema.
Tak, yy, dzisiaj jesteśmy na mapie de Prodigy yy, i pokażemy znowu, jak podłożyć niewidzialną pakę na B S-ie. No to jedziemy.
Chodź.
Ten B S znajduje się na respie C T. Okej, tutaj wbijamy. <laughs> No, trochę se y, porobiłaś tych.
No.
Dobra, no to, no to podkładamy tutaj.
Troszkę tych rundek było.
Na tej lampie.
W środeczku. Nie widać.
Nie słychać.
Ale rozbroić można. O, tak jak ja teraz.
I znowu sześćdziesiąt.
Kupię znowu.
<laughs>
Dziękuję.
I granat.
Nie.
<laughs>
Nie. Nie. Ej, pokaż jeszcze ten e, z tym pluginem, co można tak dosyć daleko od B S A podłożyć pakę.
Tak. To idziemy. I jadymy. Dobra. No to pokażę. Tego się tak bardzo nie, nie da wytłumaczyć, ale chodzi o coś takiego.
<laughs> Dobra. To chyba na tyle, nie? W tym odcinku.
Tak.
To co, żegnamy się?
Tak, chodź na, na to miejsce skupu, gdzie jesteś.
No, ja na twoim respie.
No, no to nara.
No, cześć.